Są różne zakątki. Zakątek stylowy, zakątek słoneczny, lipowy, ziołowy, ale nasz jest niebywały i wszystko mający. To najbardziej komfortowy z leśnych zakątków, jakie widziałeś. Jest tu wyjątkowo. Nie będę dziś opowiadać o tym, jak magicznie jest w sercu prawdziwej puszczy, jak wiele walorów dla ciała i ducha ma przebywanie w tym szczególnym miejscu z mocą. Wyobraź sobie, jak wracasz z wycieczki na styku trzech kultur, jak wjeżdżasz przez otwartą bramę, której strzegą wiekowe lipy. Stukasz obcasami w kamiennych alejkach, zachwycasz się, jak jest tu pięknie. Jakość i smak zapamiętasz na długo. Wykwintne dania i chrupiący chleb z pieca z najpyszniejszym masłem śmietankowym. Pamiętasz, kiedy piłeś kawę o poranku w towarzystwie świergoczących jakby właśnie jedynie tylko dla ciebie ptaków? Pomyśl, jesteś tu w najlepszym towarzystwie, pijecie krystalicznie czystą wodę z bijącego źródła, a wieczorem siedzisz w oranżerii z widokiem na puszczę. Możesz śmiać się i krzyczeć z radości do woli. Wychodzisz boso na zroszoną trawę, miękką jak dywan z samych czterolistnych koniczynek. Zarzucasz wędkę do stawu splątanego ogromem kwiatów i zieleni. Siadasz w hamaku i delektujesz się tym. Pies trąca cię chłodnym nosem, kot mrucząc przypomina o ciepłym kominku. Komfort, styl, jakość i ten absolutny błogostan. Przyroda w symbiozie, a ty z nią. Tak, to właśnie tutaj. Zadzwoń, czekamy właśnie na ciebie.